Mieszkanie jest naszym największym aktywem, dlatego warto pomyśleć, co się z nim stanie po naszej śmierci. Czy wielu Polaków zapomina o tym, że warto zrobić testament i na przykład zdecydować, kto odziedziczy mieszkanie?
Zdecydowanie tak. Zbyt wiele osób nie myśli o tym, odkłada to na później, natomiast często bywa już za późno i kiedy spadkobiercy odziedziczą majątek, pojawia się szereg problemów, ponieważ wyglądają rzeczy zupełnie inaczej, niż się tego spodziewali.
Jakie to mogą być sytuacje, że tych spadkobierców jest wielu?
Tak, jednym z takich potencjalnych problemów jest sytuacja, kiedy na przykład jest nawet kilka nieruchomości, jednak spadkobierców też jest kilkoro, nie mogą dojść do porozumienia, jak się podzielić, pomysły, co z tym zrobić, bywają różne. Nie, nieruchomości jakby stoją zaniedbane, ponieważ nie, nie ma jednej osoby, która by o tym decydowała.
Czyli jest tak, istnieje majątek, majątek niszczeje, nikt na tym nie zarabia, a spadkobiercy się kłócą.
Niestety często tak to wygląda.
No dobrze, to jeżeli chcemy e, napisać testament i chcemy, żeby on był niepodważalny, to jak powinien wyglądać? Co powinno być w tym testamencie zapisane? W jaki sposób ten testament e, powinien być napisany? Czy przed notariuszem koniecznie?
Niekoniecznie. Testament notarialny jest o tyle bezpieczny, że na pewno będzie prawidłowo sporządzony formalnie. Nie musimy się martwić o to, czy on będzie ważny, czy nie będzie ważny, bo o czymś zapomnieliśmy. Natomiast zwykły testament w formie pisemnej również jest ważny, tak samo ważny jak testament notarialny. Natomiast tu musimy pamiętać, żeby on był własnoręczny, w całości napisany odręcznym pismem. Trzeba się pod nim własnoręcznie podpisać, zamieścić na nim datę. Tego typu, o tego typu elementach trzeba pamiętać, żeby testament był ważny.
No a co można doradzić tym osobom, które odziedziczyły nieruchomości, są ze sobą pokłócone? Co mogłyby zrobić? I dlaczego warto ten problem rozwiązać?
Zdecydowanie warto rozwiązać problem, ponieważ no, nie, nieruchomości mają swoją dużą wartość, więc mówiąc kolokwialnie, gra jest warta świeczki. No przede wszystkim polecam na przykład mediację i jednak dojście, dojście do porozumienia i dział spadku dobrowolny. Natomiast jeżeli nie uda nam się tego zrobić, no to pozostaje nam sądowny dział spadku, kiedy sąd już decyduje, kto ma co otrzymać.
Jak długo trwa sprawa spadkowa przed e, sądem?
Jeśli chodzi o sąd, to zależy od tego, ile ma pracy i jak szybko spadkobiercy dojdą do porozumienia, czy nikt nie będzie niczego kwestionował. Może to trwać od kilku tygodni, poprzez kilka miesięcy. No, w ekstremalnych sytuacjach, kiedy spadkobiercy zawzięcie ze sobą walczą, może się to przeciągnąć nawet na kilka lat.